Panie Marcinie, nawiązał Pan do A D Y. ZAPPA walczyła o jej wprowadzenie. Cztery apteki na jednego właściciela, farmaceutę, czyli ten, tego wykwalifikowanego właściciela. Ostatnio usłyszeliśmy o zmianie, czyli już nie cztery apteki na właściciela farmaceutę w Polsce, ale cztery apteki w każdym województwie, co daje liczbę sześćdziesięciu czterech aptek na farmaceutę. Hmm. Czy to ma sens? sześćdziesiąt cztery apteki to już całkiem sporej wielkości sieć w rękach jednego właściciela. Panie Marcinie, o co tu chodzi i jakie jest stanowisko ZAPPa w tej sprawie?
Znaczy nie, no oczywiście, że jest to absolutnie, absolutne uderzenie w A D E, to jest próba podważania A D Y. Wystarczy otworzyć uzasadnienie ustawy apteki dla aptekarza, gdzie dokładnie napisano, dlaczego cztery apteki, dlaczego jeden farmaceuta i cztery apteki w kraju, a nie w województwie, czy tam w gminie, czy dlaczego właśnie nie, nie w gminie albo w mieście. No, absurd. Z założeniem czterech aptek czy rozdrobnienia rynku było przede, przede wszystkim to, że ten aptekarz może tą, te, te apteki nadzorować, kontrolować osobiście, ale nie dlatego, żeby po prostu je kontrolować, tylko dlatego, że za nie odpowiada. A teraz żaden aptekarz nie będzie w stanie odpowiedzieć za, nie byłby w stanie odpowiedzieć za sześćdziesiąt cztery apteki. W ogóle to jest absurd. Nie, znaczy, absolutnie tego nie, nie jestem w stanie zrozumieć jakby uzasadnienia tego, tego projektu. Zresztą nie znam uzasadnienia tego projektu, to jest inna sprawa. Docierają tylko plotki, że taki, taki pomysł jest. A nawet nie plotki, tylko konkretne informacje. No to już tak mogę się też przyznać, wiem o tym, że taki, że taki projekt jest. No ale przede wszystkim, przede wszystkim ta kontrola i odpowiedzialność farmaceuty, a poza tym rozdrobnienie rynku. No tutaj wielkim walorem rynku jest to właśnie rozdrobnienie, dlatego że wtedy te przedsiębiorstwa są jakby wyrównane, tak? Czyli mogą w miarę w równowadze, nie konkurują ze sobą, nie mają za bardzo przewag. I właśnie o to chodzi, żeby na tym rynku nie tworzyć przewag. I to właśnie się dzieje w Europie, natomiast w Polsce jak się wpuszcza możliwość przewag. A czemu się to robi? No to jest to odpowiedź jest dosyć oczywista, po prostu kończą się słupy. No bo w tej chwili sieci otwierały cztery apteki na jednego słupa, a teraz dążą do tego, żeby otworzyć sześćdziesiąt cztery apteki na jednego słupa, no bo kończą się już ci ludzie, którzy mają tak miękki kręgosłup moralny, że są w stanie sprzedać swoje uprawnienia zawodowe tam za parę złotych i słupują sieciom. No. To jest skandal, tych ludzi trzeba w ogóle po prostu...
Słupowanie jest w ogóle bardzo trudno udowodnić, panie Marcinie, tak? To jakby ja mam takie poczucie, że to naprawdę jest trudne do udowodnienia, że jakiś magister farmacji e, zgadza się na to, e, aby być tak zwanym słupem, czyli pozwolić oddać te swoje uprawnienia i wziąć odpowiedzialność, olbrzymią odpowiedzialność e, za to, żeby mm, jakaś firma, no nie chcę nazwać, no sieć, tak, aptek, e, rozwijała się jego kosztem.
Znaczy, no, oczywiście można tak powiedzieć, że jest to bardzo trudne do udowodnienia, do złapania i tak dalej. Może w polskich realiach prawnych i tego takiej, nie wiem, takiej dokładności yy, i tego tych dowodów, które już muszą być niezbite yy, i tak dalej, no to faktycznie może to, to się wydawać trudne, no ale jakoś w Niemczech nie ma słupów, tak? I tam wszystko po prostu działa, działa po prostu racjonalnie. Ja mogę pani przesłać, czy, czy państwu przesłać listę słupów, bo wiem, że są słupy. Oczywiście nie mogę, nie mogę tego w żaden sposób ściśle udowodnić, no ale nie wierzę w to, że państwo nie ma narzędzi, żeby sobie poradzić z takim tematem. No, z całym szacunkiem, jeżeli człowiek pracuje w Bydgoszczy, a ma apteki na południu Polski, w Rzeszowie i w, nie wiem, tam jakimś innym, nie wiem, Jaśle, Krośnie i tak dalej, no to, no to ten człowiek nie ma szansy dojechać do pracy, ma pięćset kilometrów i wiadomo, że nie pojedzie. Oczywiście ktoś mi powie, no nie udowodnij, że on tam nie dojedzie. Nie, no nie udowodni, że nie dojedzie. No na pewno <clears throat> dojedzie i może nawet i codziennie dojedzie i wróci do domu, do żony i dzieci. Natomiast jest to wiadomo ściema i z tym trzeba walczyć, bo to, jest, to, to są wszystko działania pozorne, a służą temu, żeby właśnie rozszerzać stan posiadania sieci w, przy takim utrudnieniu, jakim jest A D A, że tylko farmaceuta i że tylko cztery apteki. No i, i tyle. I to jest tak naprawdę proste, a państwo ma narzędzia do tego, żeby do tego dotrzeć. Proszę pamiętać, że cały czas tam jest, tam jest cały czas porządek korporacyjny, słup, no nie wiem, nie, nie, no co, co się dzieje z pieniędzmi na przykład, tak? Gdzie one płyną, jakie są przelewy, gdzie, gdzie, gdzie te pieniądze się dzieją, jak to się dzieje, że te słupy, czyli młodzi, młodzi farmaceuci przez, nie wiem, dwa czy trzy lata prowadzenia apteki tylko powiększają swoje zadłużenie i to o miliony złotych, tak? A skąd ci farmaceuci wzięli trzy miliony na to, żeby, żeby kupić, nie wiem, tam parę aptek? Młodzi ludzie, tak, trzydziestoletni, którzy pracują jeszcze w sieci, oni nadal pracują w tej sieci, nadal jest za nich płacony ZUS, nadal jest płacony za nich podatek. Oni są teraz właścicielami aptek w drugiej części Polski. No, przepraszam, ale to, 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 to nie jest nie do udowodnienia. To jest jak najbardziej do udowodnienia, wyłapania, skasowania i oni powinni ponieść za to surową karę, bo to jest po prostu firmowanie inaczej, to jest sprzedawanie swoich własnych zawodowych uprawnień komuś tych uprawnień nie, nie, nie posiada. To jest tak, jakby chirurg zgodził się, żeby operowała sprzątaczka. No przecież to, to powinno podlegać, to jest kryminał. I to trzeba jako kryminał traktować, to trzeba tych ludzi po prostu wyłapać i to też jest obowiązek nasz, samorządu, ale, ale ZAPPA również czyni w tym kierunku duże postępy. Tak powiem.
Panie Marcinie, mówił Pan też o tym, że pewnym ratunkiem czy rozwiązaniem dla, dla aptek jest opieka farmaceutyczna. Z pewnym opóźnieniem, ale został uruchomiony rządowy pilotaż przeglądu lekowego.
Właśnie o przegląd, o, o pilotaże chciałam spytać, czy uważa Pan, że każda usługa powinna odbyć się w takim procesie, że najpierw pilotaż, potem wdrożenie? Czy zawsze ten pilotaż jest według Pana niezbędny? Jest Pan również farmaceutą prowadzącym aptekę i, i pracującym w aptece. Co Pan o tym sądzi?
Znaczy uważam, że, że pilotaż nie jest rzeczą złą sam co do zasady, bo jest takim eksperymentem, po prostu możemy sprawdzić, jak coś się wdraża, gdzie są problemy na mniejszej grupie aptek, mniejszej grupie pacjentów.
W zaawansowanym projekcie typu przegląd lekowy tak, ale na przykład w recepcie odnawialnej
Ale, ale to właśnie dokończę, no nie wszystko wymaga pilotażu, no bo pewne rzeczy nie wymagają sprawdzenia, bo są oczywiste. No jeżeli kopnę piłkę, to ona poleci, nie muszę robić teraz pilotażu na jednym piłkarzu, bo mam ich jedenastu, no dam im piłkę, niech kopią. To są takie sprawy oczywiste, tak? W związku z czym nie, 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 nie uważam, że wszędzie ten pilotaż jest. Poza tym, żeśmy już udowodnili to też nie raz, jak przyszła pandemia, to nagle się okazało, że nie trzeba robić pilotażu na szczepienia i szczepienia weszły, poszły i, i, no i super zadziałały, tak?
zaszczepili Państwo grubo ponad milion pacjentów.
Lepiej nie w wielu punktach szczepić. No to, to tak, oczywiście statystyki są bardzo, bardzo na plus, no ale też trzeba pamiętać, że, że ten, ten milion pacjentów, no to, to, to jest konkretna praca, to jest konkretny wysiłek, to jest konkretne w bardzo krótkim czasie przystosowanie w ogóle nawet nie tyle aptek, tak, czy, czy utworzenie punktów, ale przeszkolenie personelu, reorganizacja pracy w aptece, żeby ten personel mógł szczepić. No, to jest koszmarny wysiłek taki, nie wiem, intelektualno-logistyczny, który się udało przeprowadzić w kilka tygodni i nagle się okazało, że farmaceuci potrafią i super, yy, dajemy radę. No i okazało się, że nie trzeba żadnego pilotażu. Normalnie te szczepienia czekali jeszcze dwa, dwadzieścia lat i byłoby jeszcze dziesięć pilotaży robionych, no bo z drugiej strony też łatwiej jest zrobić pilotaż, bo wtedy odsuwa się od siebie decyzję, tak? Czyli nie mówimy, menadżer, minister nie mówi, dobra, wdrażamy, robimy, tylko mówi, dobra, to zrobimy pilotaż i zobaczymy. No to, to zanim zrobimy pilotaż, to już dwa lata, potem będziemy robić pilotaż, potem będziemy weryfikować, usiąść do, do, do policzenia.
Gdzieś mi się pan gubi, panie
Słucham? Nie usłyszałem.
Gdzieś mi się pan gubi?
A, no to, to nie po mojej stronie chyba, bo u mnie na razie wszystko dobrze widzę na wskazaniach internetu.
Czyżby mi odmawiano dostępu do internetu? Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze kontynuować tę rozmowę. Kolejny temat, który chciałam z Panem omówić, czy poznać Pana zdanie, to temat dyżurów nocnych aptek i tej propozycji płacenia za dyżury. Nie wiem, czy Pan zna to rozwiązanie, które zostało zaproponowane.
Znam, znaczy znam, wiem, że, że jest projekt nowelizacji ustawy refundacyjnej bodajże, żeby wprowadzić odpłatność za dyżury. No i to jest dosyć oczywiste, no bo nikt nie będzie dyżurował, jak nie, jak, jak nie będzie miał za to płacone. To jest, to jest jasne. Natomiast ja tutaj troszeczkę odbiegam od powszechnego, powszechnej opinii farmaceutów czy, czy środowiska samorządowego, bo ja mam tak trochę, trochę bardziej postrzegam naszą pracę jako, jako taką realizację pewnych zadań publicznych i uważam, że apteki jednak powinny dyżurować. Wrócę. Wiem, że farmaceuci twierdzą, że po co, po co, znaczy część przynajmniej, że po co dyżurować, jeżeli nie ma lekarza, jeżeli nie ma nocnej opieki. Moim zdaniem, moim zdaniem apteki powinny dyżurować tak samo jak są czynne komisariaty, szpitale, pogotowie. No nie zawsze to pogotowie jest tam, wtedy właśnie ta pomoc profesjonalisty medycznego jest potrzebna. Niemniej zdaję sobie sprawę z tego, aha, no i założyłem, że w każdym, tak sobie założyłem, też to siedziałem kiedyś tam, policzyłem, ile to kosztuje i to jest jak, jak najbardziej do, do zrealizowania, żeby jedna apteka w powiecie w Polsce była czynna. To są wzorce też niemieckie, austriackie czy francuskie, bo tam po prostu apteki są, są czynne, dyżurują i uważam, że w Polsce też powinniśmy do tego dążyć. Niemniej rozumiem, że są takie miejsca, w których nie ma, nie ma to sensu, tak? I teraz uważam, że finansowanie, jak najłatwiej było ten problem zorganizować, to finansowanie, które jest niezbędne, nie powinno się odbywać z klucza, z centrali, z N F Z-u, tylko powinno być częściowo z N F Z-u, a częściowo z samorządu, bo wtedy samorząd wie, czy potrzebuje na miejscu tej apteki, czy, czy ta apteka jest potrzebna. Jeżeli jest, no to samorząd jakiś wysiłek finansowy też musi ponieść i się do tego dorzucić. I w tym momencie samorząd prawdopodobnie by stwierdził, że no w zasadzie to u nas w powiecie sobie radzimy tam do dwudziestej pierwszej, nie ma potrzeby otwierać na całą noc, no bo jak musimy płacić, to zaczynamy liczyć, a jak nie musimy płacić tak jak teraz, no to, to wymagamy, żeby wszyscy mieli apteki otwarte i niech pracują za darmo i w ogóle niech siedzą, a są takie...
No właśnie, tylko żeby się tak nie skończyło, że jak samorząd musi płacić, to jednak stwierdza, że ta apteka jest niepotrzebna, nawet jeżeli będzie potrzebna.
No dlatego uważam, że to, że to powinno, znaczy przede wszystkim powinno to być oparte o rozsądek zdrowy, tak? No coś tam musi zapłacić, ale pamiętajmy, że samorząd również musi zapłacić pieniądze za drogę czy oświetlenie w nocy i no jednak wykłada za to pieniądze, no bo stwierdza, że ludziom jest to potrzebne, tak? Czy ludzie przychodzą i komunikują, że mają z tym problem, bo chodzą po ciemku do domu. No więc samorząd za prąd zapłaci, równie dobrze powinien zapłacić za dostęp do apteki, jeżeli mieszkańcy twierdzą, że mają problem z dostępem do leków. No to, no, po to jest samorząd, tak?
Panie Marcinie, ostatnie pytanie. Nad czym ZAPPa obecnie pracuje? W co jesteście najbardziej zaangażowani? Jakie macie plany na najbliższą przyszłość?
Znaczy obecnie ZAPPA udziela wywiadów, mojej tutaj jako reprezentant tego związku. Natomiast, natomiast co ZAPPA, ZAPPA, ZAPPA ma bardzo szeroki zakres działań.
Bardzo mi miło.
ZAPPA jest związkiem pracodawców, aptekarzy, farmaceutów, którzy prowadzą swoje apteki i zajmuje się przede wszystkim reprezentacją tej grupy, czy swoich członków, którzy do ZAPPy należą. I stara się ułatwiać, to jest moje zadanie jako, jako prezesa tej organizacji, żeby um, ułatwiać im tą pracę i, i dążyć do tego, żeby, żeby było im łatwiej, żeby pracowali racjonalnie, mądrze, żeby czasami również do tego, żeby pracowali z radością. Czasami robimy szkolenia, czasami robimy spotkania, wykonujemy jakby tutaj równo, równo czy, czy może z, wspólnie z samorządem ramię w ramię. Czasami ZAPPA kreuje jakiś pomysł zmian i samorząd pomaga, czasami samorząd, mówi o Naczelnej Izbie, czasami samorząd, a ZAPPA wspiera, czasami no, zakres działalności naprawdę jest bardzo szeroki. Zapraszamy wszystkich Państwa farmaceutów, właścicieli aptek, bo jest jeden argument. Jeżeli nie uda nam się przetrwać, jeżeli nie ochronimy A D Y w Polsce, co byłoby tragedią, no nie, nie, nie tyle dla nas, co w ogóle dla, nie wiem, systemu opieki zdrowotnej, czy w ogóle Polski budżetowo, no bo wiadomo, że sieci nie za bardzo partycypują w, w podatkach, to myślę, że takie organizacje właśnie właścicieli aptek przetrwają. Natomiast takie pojedyncze apteki, które nigdzie nie są związane, nie są, nie są skomunikowane, nie są skontaktowane, niestety będą z rynku, będą pierwsze tą konkurencję przegrywać. I pokazuje to na przykład taki, nie wiem, ten, znaczy na przykład, pokazuje to czeski przykład, czy przykład Czech, gdzie jest prężnie działająca organizacja. To nie jest samorząd, to jest organizacja, związek aptekarzy, którzy no też w pewnym momencie pod presją sieci musieli uciekać się do tego, żeby w jakiś sposób podjąć. No i okazuje się, że są traktowani przez rynek jako kolejna sieć i bardzo dobrze sobie radzą. No, po prostu, po prostu są skomunikowani, razem, razem realizują część tej, tej strefy, powiedzmy sobie, biznesowej, tak?
Czyli co, panie Marcinie, A D A w dalszym ciągu okazuje się tematem aktualnym do tego, aby, aby o nią walczyć, aby jakby zabiegać o to, dlaczego została ustanowiona i utrzymać ten, te zapisy w mocy. Przepisy antykoncentracyjne jeden procent to wciąż temat aktualny dla państwa?
Znaczy to jest temat absolutnie bazowy, bo jeżeli to upadnie, to, to ja gwarantuję i składam tutaj deklarację, że ja odchodzę z zawodu, bo ja nie będę pracował w sieci i realizował jakichś tam celów zakupowych czy sprzedażowych za parę punktów, żeby zbierać punkty, żeby dostać premię. No to jest, to jest chore, ja absolutnie się na to nigdy nie zgodzę. Naprawdę wo- będę wolał pracować na stacji benzynowej wtedy jako ekspedient, bez żadnej odpowiedzialności i za podobne pieniądze. Nie, w życiu w żadnej sieci nie będę, nie będę pracował. Dlatego jest to temat bazowy, ale to mówię z perspektywy nas, farmaceutów, ale również z perspektywy pacjentów, również z perspektywy w ogóle, proszę pamiętać, że rynek apteczny czterdzieści, warty czterdzieści miliardów złotych to jest rynek o potężnym znaczeniu gospodarczym. I teraz uchylenie tej ustawy i wpuszczenie tutaj zagranicznych sieci jest po prostu jest, no też takim działaniem antypolskim, tak, antygospodarczym, antypaństwowym, narodowym. Po prostu uderzamy we własny biznes w ten sposób. Więc nie wierzę, że racjonalny polityk będzie prowadził do wyrzucenia A D Y, tym bardziej, że na przykład Komisja Europejska uważa, że, że no jedynym w zasadzie, i to piszę wprost, jedynym, jedyną szansą na utrzymanie niezależności farmaceutów jest ich, ich no, struktura własności, znaczy, że, że oni są właścicielami apteki, tak? To jest jedyna szansa. I teraz możemy sobie w ustawie o zawodzie pisać, że farmaceuta jest niezależny. No nie jest niezależny w sieci, nigdy nie będzie. To jest takie pobożne życzenie. Fajnie, że ono jest gdzieś tam zapisane. Natomiast tak naprawdę no, realia są realiami. Po prostu musimy pracować w własnych aptekach.
No, ja, ja mocno wierzę w to, panie Marcinie, że nie w każdej sieci się pracuje za tą przysłowiową patelnią, o której pan wspomina, że jednak nawet w sieciach są pewne zasady, które szanują tą państwa suwerenność i to, że jesteście państwo zawodem medycznym. Jak pana słucham, no to poniekąd pracownik apteki, nawet niezależnego farmaceuty, pojedynczego farmaceuty, no też nie ma tej niezależności, bo ma nad sobą szefa, więc to jakby moglibyśmy tutaj jakby mocno na ten temat dywagować. Rzeczywiście wydaje się, że, że te apteki niezależne to są te apteki, gdzie, gdzie, gdzie ten pacjent jest bardziej pacjentem, nie klientem, ale z kolei nie ukrywam, że apteki niezależne, może nie, nie wszystkie, ale dużą część trudno, trudniej jest przekonać do takiego otwarcia się na pacjenta, do wprowadzania nowych usług, chociażby właśnie opieki farmaceutycznej. To jest to, nad czym wydaje mi się warto również pracować. Czy Państwo planujecie również jakieś, jakieś szkolenia w tym zakresie, żeby tych farmaceutów aptek niezależnych ośmielić, zmotywować, przekonać?
Znaczy my się, my się oczywiście motywujemy w ZAPPie, motywujemy się wzajemnie, dlatego że ktoś wchodzi, ktoś zaczyna robić, widzi, widzi, że to ma sens, że przynosi efekty i bardzo szybko zaraża innych. I też mieliśmy z, w przypadku szczepień było dokładnie tak samo. Znaczy wszyscy tak się zastanawiali, czy wejść, czy nie wejść, do momentu, kiedy nie weszli pierwsi i szybko na grupie w szybkiej komunikacji powiedzieli, słuchajcie, to jest naprawdę da, dajemy radę, jesteśmy w stanie szczepić, nie boimy się tego, szczepimy, pomagamy, jest super, no i, i też się rozwijamy dzięki temu. Także tutaj w dobrze skomunikowanej grupie, a ZAPPA jest dobrą, dobrze skomunikowaną grupą wewnętrznie właśnie aptekarzy, właścicieli, ale czynnie pracujących w aptekach, no tutaj to, ta motywacja jest. Natomiast wszystko, co wcześniej pani powiedziała, bym zamknął jednym słowem: konkurencja. Jeżeli przecież też te placówki, placówki nasze apteki też ze sobą konkurują, też są przedsiębiorstwami, ale też konkurują i jakością. No i teraz pacjent też będzie wybierał tę aptekę, w której ma dodatkowe usługi, gdzie może, nie wiem, jakąś prostą analitykę zrobić, czy, czy nie wiem, czy, czy będzie mu oferowany właśnie przegląd lekowy, czy jakieś inne, nie wiem, czy może się zaszczepić, to będzie bardziej traktował tą aptekę jednak jako tą placówkę opieki zdrowotnej, czy będą jakieś programy profilaktyczne, niż taki, gdzie po prostu idzie i w trzytaktowym ruchu podaj, wydaj, pobierz, jest wydawany jakiś tam, nie wiem, preparat czy suplement, no to, to jest oczywiste. I tu jest konkurencja. Natomiast w sieciach oczywiście ma Pani rację, na pewno nie we wszystkich sieciach i to oczywiście się z tym zgadzam. Natomiast w momencie, kiedy no zostaną nam trzy, a sieci właśnie konkurują przede wszystkim ceną taniego supla marki własnej, no to, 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 to w końcu nawet, nawet ta sieć, w której pracownik w tej chwili jest doceniany, w końcu też wprowadzi programy sprzedażowe, no bo ona też będzie musiała konkurować z innymi sieciami właśnie w tą złą stronę, tak, czysto handlową, biznesową. No więc konkurencja to wszystko wypracuje.
Nawiązując do szczepień, mocno mnie zdziwiła, ale też jakby udowodniła, że, że usługi to jest coś, w co warto, żeby farmaceuci poszli. Wypowiedź jednego z farmaceutów, który zaczął szczepić z wieloletnim stażem i powiedział mi, że te szczepienia dały mu takiego kopa. Ja życzę Państwu, życzę wszystkim farmaceutom, żeby wszystkie nowości, wszystkie usługi i jakby ta forma opieki farmaceutycznej nad nami, pacjentem, dawała Wam takiego kopa właśnie, żebyście poczuli, że, że ten <laughs> zawód to jest coś więcej niż tylko wydawanie i sprzedaż leków. Panie Marcinie, ja bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że pierwsza, ale nie ostatnia.
Bardzo,
Życzę wszystkiego najlepszego, dobrego i do usłyszenia, i do zobaczenia.
bardzo mi miło.
Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.